Ta grupa z Niemcami, ze Szwecją i z Danią bardzo, bardzo wymagająca, tak więc reprezentacja Polski, no co ma do stracenia? Nic nie ma do stracenia, tak więc muszą wziąć pod uwagę nasze zawodniczki, że jednak po odzyskaniu piłki nie trzeba od razu szukać Ewy Pajor, trzeba i po prostu troszkę spokojniej przygotowywać sobie akcje ofensywne, tak jak to miało miejsce od 75 minuty, kiedy faktycznie takimi kilkoma podaniami była w stanie ta reprezentacja wyjść spod pressingu reprezentacji Niemiec, wygrać pojedynek 1 na 1, stworzyć sobie sytuację. <clears throat> Tak więc tędy droga, jeżeli będzie Nina Patalon, z którą miałem okazję kiedyś występować razem <clears throat> w studiu Ligi Mistrzów jeszcze w Polsacie. Myślę, że jest to trenerka, która jest bardzo doświadczona, bo ponad 50 meczów prowadzi tą reprezentację i będzie to analizować. Tak więc myślę, że też dojdzie do podobnych wniosków, że trochę więcej spokoju trzeba w takich meczach właśnie z zespołami lepszymi, bo są okazje do tego, tak jak chociażby z Niemcami, kiedy te sytuacje bramkowe były stworzone, żeby coś też zrobić ze Szwecją.